Liga jest amatorska, aczkolwiek dopuszczamy grę dwóch zawodników zrzeszonych, czyli grających w jakichś tam drużynach ligowych. W tym roku uczestniczy siedemnaście drużyn.
Jak będzie dzisiaj?
No, myślę, że pozytywnie. Zawsze się walczy o zwycięstwo, a jak będzie, no pokaże mecz.
Jaka strategia na dzisiaj jest meczu?
Początek spokojny, natomiast pod koniec pierwszej tej części chcemy nacisnąć, strzelić bramkę spokojną.
Jestem, jestem, jestem.
Jedź! Niestety, początek dramatyczny, całkowicie inna strategia miała być. Ale teraz jest okazja i jeden jeden! Jasiu, młoda krew z Koniczynki, proszę Państwa, doprowadza tutaj do wyrównania w tym meczu. Jakże dramatyczny ten początek. Szale się przechylają z jednej na drugą.
Jasiu, dwadzieścia dwa, tak?
Tak, Jasiu, Koniczynka Ocice, młody ten chłopak, najmłodszy tutaj w tym te zespole, ale bardzo, bardzo naprawdę przydatny, ambitny, dużo pracuje dla zespołu. Takich trzeba, takich ludzi w sporcie to jest po prostu skarb. Do środka! Stój! Wyjazd!
Spokojnie, spokojnie!
Żyjemy, żyjemy! Już but było słychać but. No sędzia nie zawsze jest obiektywny, niestety to jest człowiek tylko.
Strona, strona!
Strona, robi, poszedł! Piękny gol, no niestety. Tak.
What?
Czekamy, no niestety, niestety robi się dramatycznie.
Za. Graj, graj!
Poprawiamy.
Łatwo straciliśmy gole, ale jeszcze mamy zaliczkę jednej.
Wygrywacie, nie?
Wygrywamy trzy dwa.
Super.
Końcówka pierwszej połowy. cztery dwa.
Brawo! Brawo, robi strzelił.
Robi, robi, tak. Ale niestety tutaj sędzia jest czujny, tak? Pan, pan sędzia.
Czyli co się stało, że ktoś wszedł na, za bardzo?
Tak, za dużo ich było po prostu.
W popeć i pięć do dwóch dla Torpedy. pięć do dwóch zakończyła się pierwsza połowa spotkania.
Na początku tej ligi mieliśmy słaby ten zespół, było dużo osób, które deklarowały, że przyjdą, że będą uczestniczyć. Nie chodzą, nie chodzą, nie przychodzą na ten mecze. Musieliśmy posiłkować się starymi wygami. Okazało się, że jednak udało się i zespół w drugiej części sezonu odmienił się. Całkowicie inny, inne oblicze pomarańczowych torped. I oby tak dalej. Szykujemy się na puchar!
Ciężko idzie, nie?
Ciężko idzie, ale jest pięć dwa, wieziemy to, wieziemy i dowieziemy chyba to zwycięstwo.
Niestety karnego nie wykorzystałem. Na szczęście los dał mi szansę zrehabilitowania się drużynie i strzeliłem pierwszą bramkę w tym sezonie T A L P dwa tysiące jedenaście.
I bardzo pięknie.
Koniec!